O, dobra. A, no, okej. Ale jaki fajny miecik, ho, ho. Mieculo. Czuję się bardzo dobrze. Gdyby ten dzień y, byłby gorszy, to oj, nie wybaczyłbym tego. Ho, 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 ho. Mm. Mm. Hmm? Co to? Um. O! Au. Kim ty jesteś? A co cię to kurde obchodzi? <laughs> No to, że ee, w sumie to nie wiem. No właśnie. Więc zamknij mordę i zmykaj. Nie. A czemu? Bo nie ma czemu. A, okej. Okay. <laughs> Dobra. No to tak powiem, no to tak. No. No. Kurde, jesteś ciężki. <laughs> Ja bym się spodziewał. Ej. Ej, nie wolno ci tak. Serio? To. Aż ty. Bardzo, bardzo ciekawe, ale nie. Da. I kto ma tutaj teraz ten twój miecz? Ech. Poważnie myślisz, że to ci się tak uda? O. Oddaj mi ten miecz. Nie ma. Nie dostaniesz tego miecza. <laughs> Jest. W dodatku to nie jest miecz, to jest tylko zwykły długopis. Eee, Jezus. Chyba tak. Nie wiem. Chyba tak. Tak mi się wydaje. O, serio? Myślę, że takie przytulanie mi tutaj zadziała? Ała, ała, o.
Yes. Chyba jesteś bezużyteczny, na to wygląda. Jest mój miecz. Jest mój miecz. Jest mój miecz. Nie jest mój miecz. <laughs> Jestem beznadziejny. Czemu? O, dobra. No to ciekawe. O. E. A? <laughs> O, witaj, chłopca. Chcesz zostać wybity? Nie. O, to dostajesz. Kurwa. Co się dzieje? Au. Ej, uspokój się. Cóż, chociaż jakieś pozdrowienie. Ale cóż, <laughs> misja udana. Czas polecieć, co? A? O kurwa. O nie! O, serio znowu ty? Tak, chcę mój miecik. No to cóż, no to go weź. <laughs> Uj, nie! <laughs> Nie! Dlaczego? O, pożywienie. A, dobra. A cóż, i tak nie mam mieczyka. Hmm. Wiczku, zostaw łapkę w górę i suba dla pocieszenia mnie. Please. Nie mam ochoty teraz. Mm. Mm.